Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnych już w Kędzierzynie targach edukacji i pracy. Serdecznie pragnę podziękować Pani Starościnie, Pani Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, wszystkim przychylnym nam tutaj przyjaciołom, którzy zawsze wspierają nas w tej organizacji i pozwalają stworzyć przedsięwzięcie, które ma tak duży wymiar. Targi Edukacji i Pracy są inicjatywą, która zawsze może pobudzić nas, Państwa, do pewnej aktywności związanej z poszukiwaniem nowych rozwiązań mających na celu znalezienie się na rynku pracy czy znalezienie pomysłu na dalszą edukację. W związku z tym bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wystawcom, którzy wspierają nas tak licznie podczas tegorocznej edycji Targów Pracy w Kędzierzynie. Mam nadzieję, że oferty, które zostały przygotowane, trafią do Państwa odwiedzających, że będziecie mogli wśród nich znaleźć coś, co Was zainteresuje. Okres, w którym organizujemy te targi pracy, jest na pewno okresem bardzo ciekawym przede wszystkim dla młodzieży, która również licznie przybyła na te targi i wiem, że będzie nas odwiedzała. Zbliżają się wakacje, a zatem wielu z młodych ludzi poszukiwało będzie oferty pracy krótkoterminowej, oferty na wakacje, która pozwoli zabezpieczyć ten wakacyjny budżet i pozwolić w dalszej części spędzić gdzieś miło i przyjemnie czas. Natomiast też to okres, w którym młodzież zarówno i ta ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych stanie przed wyborem dalszej ścieżki edukacyjnej. To fantastyczne miejsce, bo dzisiaj wśród wystawców będzie mogła poznać Państwa ofertę. Życzę wszystkim, zarówno i odwiedzającym, jak i Państwu, aby te targi doprowadziły do połączenia wspólnego, znalezienia wspólnego celu, no i sprzedania przysłowiowo oferty, którą Państwo macie i zainteresowania nią młodych ludzi. Serdecznie dziękuję jeszcze raz organizatorom tutaj na miejscu, którzy wspierają nas w tym przedsięwzięciu i wszystkim, którzy dzisiaj nas odwiedzą. Zapraszam do zwiedzania tych targów, a oficjalne otwarcie poproszę Panią Starościnę.
Witam serdecznie wszystkich Państwa wystawców, którzy wystawiają przede wszystkim oferty edukacyjne od gimnazjalnych poprzez ponadgimnazjalne oraz przedsiębiorców. Są to dziewiąte targi pracy i edukacji. Cieszy fakt, że Powiatowy Urząd Pracy ma 40 ofert zatrudnienia. Myślę, że inne instytucje również. To jest pozytywne, że z roku na rok ilość wystawców rośnie, czyli te targi mają rację bytu i sens istnienia. Dziękuję za gościnę dyrekcji drugiego Liceum Ogólnokształcącego, wszystkim Państwu wystawiającym się życzę sukcesów i możliwości podpisywania jak największej ilości ofert dla ewentualnych petentów. Dziewiąte targi pracy i edukacji uważam za otwarte.
Szukam pracy, co może mi pani zaproponować?
Mamy mnóstwo ofert pracy, wiele ofert stażowych, ofert również na refundowane stanowiska pracy, plus jeszcze mnóstwo innych wystawców, którzy dysponują własnymi ofertami pracy.
A gdybym rzeczywiście szukał tej pracy, to co konkretnie mogłaby mi pani zaproponować?
To w zależności tego, jakiej pracy pan szuka, ewentualnie czy ma pan doświadczenie, czy jest.
Nie mam doświadczenia, ale jestem kierowcą i mam uprawnienia też na wózki widłowe.
Mamy obecnie ofertę taką stażu, właśnie z uprawnieniami na wózki widłowe w charakterze magazyniera.
Na czym polega taka oferta stażu? Że gdybym dostał ten staż, to co?
Staż przeznaczony jest dla osób bezrobotnych, w tym wypadku do 30 roku życia.
To już bym się nie nadawał.
Na razie mamy...
Ale przyjmijmy, że mam 28 lat.
Dokładnie, więc staż to jest takie coś, pracodawca zatrudnia stażystę bez nawiązania stosunku o pracę. Staż jest 8-miesięczny i w tym okresie odbywania stażu my jako Urząd Pracy pokrywamy wynagrodzenie, tak zwane stypendium stażowe danego stażysty.
Ile ono wynosi?
Niespełna 1000 zł na rękę, to jest 997 zł.
No i odbyłem ten staż i co po stażu?
Pracodawca jest zobowiązany do zatrudnienia pana co najmniej na 3 miesiące.
Bardzo interesująca oferta, dziękuję.
Dziękuję.
Jako osoba prowadząca działalność bądź osoba ubezpieczona w ZUS-ie polecam założenie platformy usług elektronicznych. Jest to tajemniczo.
Brzmi bardzo tajemniczo.
Na tej platformie każdy ubezpieczony od chwili wejścia reformy od 1 stycznia 99 może sobie zobaczyć, jakie składki ma odprowadzone przez jednego bądź drugiego pracodawcę, w jakim otwartym funduszu był, o ile przystąpił do otwartego funduszu, czy ma zgłoszone dzieci jako członkowie rodziny. Praktycznie na tej platformie możemy zobaczyć wszystko, co dotyczy naszej osoby w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Gdzie tej platformy szukać? Pod jakim adresem?
www.pue.zus.pl. Dodatkowo, jeśli osoby nie poradzą sobie przy zarejestrowaniu się w domu, bo oczywiście można się zarejestrować w domu i przyjść, zgłosić się do ZUS-u na salę obsługi klienta, żeby potwierdzić taką platformę. Jeżeli nie poradzą sobie, zachęcamy do wizyty bezpośredniej w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Założymy taką platformę na miejscu. Trwa to naprawdę minutkę, dwie. Zachęcamy.
Targi organizowane są po raz 9. Jakie dotychczas przyniosły efekty?
Targi oferują nie tylko ofertę zatrudnienia, ale również ofertę edukacyjną. Podczas targów pracy młodzież może zapoznać się z ofertą szkół średnich, szkół wyższych, ale także może zobaczyć, jakie są trendy na rynku pracy, jakie są oferty pracy prezentowane przez pracodawców, jacy pracodawcy się wystawiają, z jakich branż najczęściej się pracodawcy wystawiają. A osoby bezrobotne z kolei mogą tutaj znaleźć pracę. Oferujemy różne stanowiska, nie ukierunkowujemy się tylko i wyłącznie na jedną branżę. Oferty pracy są zarówno z gastronomii, jak i z branży budowlanej, z branży mechanicznej, także myślę, że przynajmniej część osób, która jest zainteresowana znalezieniem pracy, tutaj w tym dniu ofertę dla siebie znajdzie. Poza tym jest jeszcze taki efekt ponadczasowy, ponieważ po targach pracy również pracodawcy, ci, którzy uczestniczyli w targach, zgłaszają do nas dodatkowo oferty pracy, a także ci, którzy jakby nie uczestniczyli w targach w różnych względów, Powodowani tym, jakie są efekty targów, również do nas się zgłaszają ze swoją ofertą po to, żebyśmy mogli nasze osoby bezrobotne do nich skierować.
Czyli pobyt na targach nie ogranicza się tylko do zwiedzania.
Nie, na pewno nie i myślę, że każdy, kto jest zainteresowany, chce skorzystać, na pewno tutaj znajdzie coś dla siebie.
Co klaster robi na targach?
Proszę pana, my jesteśmy klastrem zrzeszającym 20 firm branży chemicznej i takich innych podobnych współpracujących z chemią. Jesteśmy tutaj po to, żeby przedstawić naszą ofertę w ramach realizowanego programu rozwojowego Kształcenie kadr dla branży chemicznej. Mamy tutaj umocowania od czterech klastrowiczów naszego klastra, czterech członków naszego klastra w sprawie ewentualnego złożenia oferty na zatrudnienie kadr dla branży chemicznej. Jak powiedziałam, jest to w ramach projektu, który realizujemy, projektu rozwojowego klastra Kształcenie kadr dla branży chemicznej, tak?
Czyli gdzie mógłbym znaleźć pracę, w których zakładach?
Proszę pana, przede wszystkim potrzebujemy techników chemików i techników laborantów u jednego z naszych członków klastra Petrochemia Chemiczna S.A. Kędzierzyn-Koźle, tak? Potrzebujemy również specjalistów w branży obsługującej, działającej na rzecz usług remontowych dla branży chemicznej, tak? I tutaj takich specjalistów poszukuje firma Belmar w Kędzierzynie-Koźlu, tak? To są usługi na rzecz chemii związane z remontami, z modernizacją, z usługą instalacji chemicznych, tak? Tutaj potrzebujemy kadrę typu ślusarze, typu powiedzmy kadra typu ślusarze, to taka kadra automatyka przemysłowa, kadra typowa taka związana z obsługą, świadczeniem usług na rzecz branży chemicznej, tak? Takich usług naprawczo-instalacyjnych, remontowych. Klaster chemii specjalistycznej poszukuje również spedytorów i handlowców i to poszukuje jeden z naszych członków klastra, to jest Solidaris Spółka z o.o.
Nazywam się Robert Krawczyk, przyjechałem z Wielkiej Brytanii, ze Szkocji i reprezentuję Prime Care Health Ltd.
Zaskoczony jestem, że Państwa spotkałem w Polsce na targach pracy.
Muszę powiedzieć, że mamy bardzo dobrą relację z Polską, nie tylko dlatego, że ja jestem Polakiem, ale od kilku dobrych miesięcy współpracujemy z EURES-em, z Europejskim Programem Zatrudnienia i największą odpowiedź tak naprawdę z Europy mamy z Polski. Świadczy to o kilku rzeczach. Polacy chcą pracować i nie boją się podróżować w tych czasach.
A firma, którą Pan reprezentuje, jakie ma propozycje dla ewentualnych pracowników?
My świadczymy usługi opiekuńcze i pielęgniarskie na terenie miasta Edynburg. Świadczymy opiekę środowiskową dla 500 pacjentów i poszukujemy obecnie opiekunek środowiskowych, pielęgniarek, fizjoterapeutów i terapeutów zajęciowych.
Jakie trzeba spełniać warunki i ewentualnie, jeśli już nie na targach, to gdzie po targach się zgłosić?
Warunki w zależności od stanowiska, tak, o które się ubiegamy. Wiadomo, że pielęgniarka musi być pielęgniarką wykwalifikowaną z prawem wykonywania zawodu. Aczkolwiek, żeby zostać opiekunką, trzeba mieć tylko duże serce, uważam. I aczkolwiek we wszystkich tych zawodach uważam, że komunikacja jest bardzo istotna. Umiejętność porozumienia się z pacjentami jest wymagana.
Czyli znajomość języka.
Angielskiego przynajmniej w stopniu komunikatywnym, tak.
Gdzie można się zgłosić? Tak jak pytałem, powiedzmy na targach ktoś do Was nie trafi, ale chciałby pracować i gdzie mógłby Was znaleźć?
Nasza oferta jest chyba w każdym powiatowym urzędzie pracy w Polsce, także tą ofertę można znaleźć na stronach urzędów pracy, można ją znaleźć na naszej stronie internetowej. My w Polsce jesteśmy co miesiąc i przeprowadzamy rozmowy kwalifikacyjne tutaj w Polsce, na miejscu.
Widzę, że policja też poszukuje pracowników.
Trwa cały czas nabór do policji. Komenda Powiatowa Policji w Kędzierzynie-Koźlu ma 11 wakatów. Do policji może się, o pracę w policji może się ubiegać osoba, która ma polskie obywatelstwo, nieposzlakowaną opinię, co najmniej średnie wykształcenie, a także przejdzie całą naszą rekrutację.
Czy bardzo łatwo przejść te próby?
To wszystko zależy od kandydata.
Okazuje się, że chyba nie jest łatwo, skoro macie aż tyle wakatów, a praca w policji jest ciekawa.
Praca w policji jest bardzo ciekawa, daje też gwarancję Swojego rozwoju. Czy łatwo przejść ten test? No tutaj osoba musi się na pewno wykazać dobrą sprawnością fizyczną, a także zdać testy psychologiczne.
Ile maksymalnie lat można mieć, żeby ubiegać się o etat u was?
Osoba musi mieć minimum 18 lat.
A maksimum?
Nie ma górnej granicy wieku. Taka osoba po prostu musi zdać taka osoba musi zdać każdy etap postępowania rekrutacyjnego.